Nie, radź sobie sam i oddawaj komórę.
Po prostu sam się sobie dziwię. Myślałem, że jesteś spoko.
Ty tak myślałeś?
No, w sumie to, to chyba nie.
Będę spadał.
No, spadaj stąd i nigdy nie wracaj.
Może trzeba ci wskazać drogę do wyjścia, co?
A, nie, dzięki. Sam sobie ją wskażę. Żywcem mnie nie weźmiecie!
No to zrobiłam swoje.
Maszyna z sokiem?
Maszyna z sokiem.
A!
Co?
Ale pocałunek.
Weź daj spokój. <laughs> Ściemniony był.
Wcale nie.
Czad, ja ci zasłoniłam usta dłonią.
To dlatego pocałunek smakował jak joystick od automatu.
Ty naprawdę myślisz, że mogłabym cię pocałować?
Tak, i to napiszę na blogu. Na razie, frajerzy!
Podłoga zamieciona.
Wstrętny blat przetarty. Ale jutro to ty go będziesz wycierał.
Mamusiu, ja nie chcę! Daj ty spokój, ale nas Zora władowała, co?
Czekaj, może nam oddała przysługę. Zobacz, przecież nikogo nie ma. Pani dziecko prawnik chyba dobrze wiedziała, co robi. A, moja kolej na jogurcik.
Mhm. Co ty robisz?
Zwolnione tempo. Aha.
A.
A, to twoja ostatnia porcja jogurtu w tym życiu, gamoniu.
Ej, Masi, patrz, dycha!
<laughs> O nie, kochany. Ja zbieram tylko piątaki.
O, gdzie mój prawnik?
Off to the races, I'm going places. Might be a long shot, not gonna waste it. This is the big break, and it's calling my name. Yeah. So far, so great.